No to
Pokaż mi to.
kombinuj. Ja nie wiem, jak ty ją wyciągniesz.
Postaram się.
Uważaj tylko na nożyczki. Czy ty ją uniesiesz?
To ma taki grzbiet. Nie wiem.
Czy ty ją uniesiesz? Tylko żeby nie uderzyć ją o te, wiesz?
O kur...
Co?
Jakie to jest silne.
No. Oj, to jest potężne.
Kurde, karpiu.
Mogę, może ci pomogę, co?
Próbuję sam.
Czekaj, tu ja ci troszeczkę otworzę ten.
Nie czaj. O, tak.
<laughs> No trudno. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Nigdy więcej nie wpuszczam takiej ryby.
No, próbuj, próbuj, ale żeby ci nie spadł, wiesz, mocno za...
O!
No. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. No, no, delikatnie, delikatnie wrzuć do wody. No, spróbuj, spróbuj, tylko żeby nie uderzyła o kamienie, no. Tu powolutku. Tu, albo ją tu delikatnie zsuń, no, delikatnie, delikatnie, ona sobie...
To się nie da delikatnie.
Poszła. Dobra, mamy wszystko.
No, mokry.
Trochę się zmoczyłeś, dobra.